Witam Was ponownie. To już mam nadzieję, że ostatni, jeśli się uda, poradnik z cyklu latarki. A zamkniemy, myślę, to w całość dzięki temu, że przejdziemy dzisiaj, słuchajcie, do zrobienia całkiem innego user interface w oparciu o grafikę. Troszeczkę musimy tego tematu liznąć, ponieważ są osoby, które czasami będą chciały używać nieco innych elementów na ekranie niż tylko typowe batony, klawisze, panele i tak dalej, ale na przykład elementy graficzne, jeśli lubią się pobawić grafiką, tak jak ja, słuchajcie, co daje później ciekawe efekty, nawet można tworzyć fajne programy graficzne, w ogóle w grafice tylko, ale no nie wiem, czy tym się będę zajmował, chociażbym chciał się tego również nauczyć i z wami e, podziałać, przekazać. Zobaczymy na przyszłość. Na razie dążymy do komunikacji z mikrokontrolerami. Tymczasem, słuchajcie, zajrzyjmy sobie jednak na naszego designera, który jest connected, ma status connected i mamy tutaj nasze batony, jak widzicie, to są wszystko klawisze, z, które były zrobione z AddView jako button, jako button. Natomiast możemy to w bardzo prosty sposób zamienić na obrazki, po to, żeby na tych klawiszach zamiast napisów były na przykład jakieś fajne obrazki, które będą symbolizowały ikonki, no cokolwiek. Kwestia tylko przygotowania sobie najpierw odpowiednich grafik. Dla mnie najważniejszym klawiszem, jak zacząłem myśleć o latarce, najważniejszym, jakby tak, prawda, nad którym trzeba, aż sam chciałem popracować, to był klawisz B T N on-off naszej latarki. Otóż chciałem, żeby on wyglądał jak jakiś fajny przełącznik, taki, prawda, zasilania. I sobie wymyśliłem, że zna-, spróbuję znaleźć, narysować sobie sam cokolwiek, jakąś grafikę takiego klawisza. Zobaczcie, specjalnie tutaj, aż wam pokażę, wezmę ja sobie program jakiś Photoshop, tak? Starą wersję, którą mam zakupioną dawno temu.
I zobaczcie, znalazłem taką grafikę, to czarne to jest grafika, to taka szachownica, to jest przeźroczystość po prostu. Znalazłem taką prostą grafikę i mówię, jak z tego zrobić jakiś fajny klawisz do telefonu. To jest jako P N G można zapisać z przeźroczystością obrazek. No i sobie wymyśliłem. Zobaczcie, kontrol J nacisnę, powielę warstwę i teraz kontrol Shift N, tutaj sobie zrobię nową warstwę, tą wyłączę i teraz na tej nowej warstwie, tak sorki, że w ramach programowania pokażę Wam, co robiłem z grafiką, ale tu sobie na tej nowej warstwie utworzę, na tej nowej warstwie utworzę kolorek na przykład zielony, w bardzo prosty sposób Wam to pokażę, jak najszybciej to wykonałem. Zaleję ten kolorek zieloną farbą i zobaczcie, będę miał już klawisz włączony, prawda? Natomiast ikonkę klawisza zapiszę to jako P N G, będę miał ikonkę klawisza włączonego. Jak zrobić, żeby klawisz był wyłączony w programie graficznym? Słuchajcie, wyłączam albo nie wyłączam. Biorę warstwę tą pod spodem, która jest, i zamieniam ją teraz na kolor, słuchajcie, czerwony. Tak, żebyście zrozumieli, <laughs> ile ja pracy wkładam czasem nawet samemu w przygotowanie grafiki. Proszę bardzo, zalewam czerwonym, no ale niedobrze by było, żeby suwak był w tej samej pozycji. Ale co to za problem dla grafika komputerowego? Otóż bierzemy sobie opcję Image, Canvas Rotate i zróbmy Canvas Vertical. Spójrzcie, obrócił się obrazek, może on się troszeczkę nam przesunął o piksel w dół, to go podniesiemy i zobaczcie, będziemy mieli już <laughs> drugi obrazek. Tym sposobem, żeby tu już Wam nie truć o Photoshopie, słuchajcie, przygotowałem parę grafik, które teraz wkopiuję do naszego folderu latarka, Mirek, grafika, gdzie do tej pory mamy tylko naszą ikonkę P N G, a obiecałem, że zajmiemy się również grafikami, które będą nam potrzebne do klawiszy właśnie foto, do klawisza włącz, wyłącz i tak dalej, tak? Więc słuchajcie, na początku klawisz i grafikę przygotuję sobie, wgramy tutaj do klawisza foto. To będzie taka, zobaczcie, P N G obrazek z takim aparacikiem. Tym właśnie klawiszem będziemy chcieli robić z obrazkowym takim zdjęcie, prawda? Bo to dla oka czasami lepiej wygląda. Słuchajcie, teraz załóżmy, że będziemy chcieli użyć naszego klawisza włącz, wyłącz. No nie ma problemu, już Wam pokażę, jak to sobie przygotowałem. Otóż to mam obrazek Red Switch sobie go nazywałem i Green Switch P N G. Kopiuj. Prawy klawisz, bo to będą nam potrzebne obrazki i wklej, słuchajcie. Proszę bardzo, widzicie? Tu jeszcze oczywiście się popracowałem, tam zrobiłem gradienty, jakieś bajerki, takie do, taką z tyłu poświatę jeszcze czerwoną. To tak chwilkę dłużej tam po prostu się pobawiłem, bo też lubię w programie graficznym czasem się pobawić. No i brakuje nam jeszcze klawisza, który będzie symbolizował wyłączanie, prawda? Więc zobaczcie, prawy klawisz, wklej.
Tak? Mamy. Skoro mamy to już w naszym folderze, no to co za problem? Przede wszystkim sobie w naszym Basic for Androidzie wchodzimy tutaj w File Manager i słuchajcie, tutaj również, tu gdzie mamy, nie, przepraszam, nie tutaj gdzie mamy dźwięki, to bym wam, to bym przesadził. To już robimy w, ok-, w oknie designera, ponieważ to są grafiki, które będziemy używali na ekranie naszego designera. Dlatego też tutaj sobie przechodzimy w zakładkę Files i to tutaj dodamy nasze grafiki, żeby właśnie się nie pomyliło z tamtym, tak? Przepraszam. I tu robimy Add Files, przechodzimy do naszego sobie latarka, Mirek, ale nie klipę, tylko grafika. I sobie zaciągamy, słuchajcie, wszystkie grafiki poza ikonką tą aplikacji. Otwórz. I zobaczcie, te pliki nam się zaimportowały, dzięki temu będziemy mogli już je używać w aplikacji. Czyli teraz będziemy chcieli pozamieniać nasze batony biedne na e, obrazki. A ponieważ obrazki, jak każdy obiekt, pamiętacie, robiliśmy to z panelem, ma opcję, że można w niego kliknąć, tak samo ma obrazek. A więc zobaczcie, jakie proste będzie, jaka prosta będzie zamiana e, naszego user interface ze zwykłymi batonami, klawiszami na taki graficzny, ładny. Oczywiście nie śmiejcie się z tej mojej grafiki przykładowej, bo to jest na szybko też zrobione, ale chociaż troszeczkę się starałem, więc troszeczkę mnie może pochwalicie za tą moją grafikę, a jak nie, to trudno, możecie mnie zjechać, ale będziecie przynajmniej rozumieli, jak to zrobić. Więc zobaczcie, co ja mogę teraz zrobić. Czy ja mogę sobie tutaj skasować te, te trzy klawisze, brak na bezczelnego? Jak myślicie? No mogę, tylko będę musiał w programie głównym małe poprawki zrobić, ale zapewniam Was, że one nie będą trudne. Zróbmy to sobie sekcjami. Najpierw skasuję mój najważniejszy klawisz B T N on off, a tu sobie kliknę prawy klawisz i zrobię sobie, tu będzie delete. Nie ma tu klawisza delete, ale mogę sobie w niego kliknąć i klikam klawisz delete na klawiaturze. Trach, zniknął nam, prawda? Więc teraz, jak sobie przejdę tutaj w tree, tutaj też nam zniknął B T N on off. W ogóle nam zniknął. Więc ja klikam w Activity, robię Add View i dodaję teraz, moi drodzy, nic innego jak, gdzie jest image? Image View. Zobaczcie, klik. To wygląda na naszym designerze podobnie jak, słuchajcie, nasze klawisze B T N on off. Zobaczcie. Mogę spróbować nadać podobną wielkość. Może tutaj troszeczkę potem pozmieniam. I teraz chciałbym, zobaczcie, to jest obrazek. Czy ja muszę robić prawy klawisz i generate? No teoretycznie muszę, ale czy koniecznie? On się nazywa Image View. E, zmienimy mu sobie nazwę zgodnie z naszą zasadą, tylko nie damy mu B T N, bo to jest image, to damy tak, zobaczcie. I M G on off. Widzicie tą zasadę, którą lecę? Tutaj nam się zmieni zdarzenie również na I M G on off, prawda? Nie robię więc generate, tylko kopiuję sobie tę nazwę, przechodzę do programu głównego i zobaczycie, jak mega prosto przerobić sobie definicję klawiszy na de-, y, buttonów na definicję image'ów. Zobaczcie, szukam B T N on off. Był B T N on off, to ja sobie zamieniam na kontrol V I M G on off, ale nie jako button, tylko jako i image view. Zobaczcie, już bachtrach, tu mam klawisz przerobiony jako zdefiniowany obiekt, tak? Ale teraz muszę, tam mam wcześniej wszędzie B T N on off, czyli klawisz. No to co za problem, nawet mi tu się podświetliły, widzicie, miejsca, gdzie zniknęły deklaracje, gdzie używam w programie odnośnika do B T N on off i zobaczcie, robię kontrol V, kontrol V, a więc zamieniam, e, te obiekty po prostu. E, I B T N on off, gdzie jeszcze mam, gdzie mi występuje cała... Mm, o tutaj B T N on off. Oczywiście muszę zdarzenie zmienić, zobaczcie, bo tu jest zdarzenie jeszcze. To się nie podkreśliło na czerwono, ale muszę o tym pamiętać, bo inaczej takiego zdarzenia w ogóle nie ma w systemie. Ale jeśli zmienię mu nazwę na I M G on off, to już Basic for Android będzie wiedział, że to chodzi właśnie o ten obrazek na designerze. Fajnie? <laughs> Słuchajcie, no proste to jak drut. A więc nie bójmy się i zróbmy to dalej. Teraz po to nadawaliśmy fajnie nazwy, żeby tam nie było button jeden, button dwa, button trzy, a potem nie wiemy, który jest który, jak to podmieniać. Widzicie, na czym polega zasada dobrego programowania, którą wynieśliśmy z języka C? Ona się również przydaje w innych językach programowania, tak? Widzicie? To jest ta zaleta. E, więc teraz zmieniamy sobie, znaczy nie zmieniamy, tylko ten kasujemy klawisz delete. E, wchodzę w Activity, Add View, robię szybko Image View, staram się szybko, żeby nie zajmować, e, za dużo waszego cennego czasu. Tutaj będziemy podstawiali ten obrazek, jeszcze nie postawiliśmy wprawdzie obrazków. Na razie zmieniamy tylko wszystko, e, co jest związane z programem. Czyli tu mieliśmy B T N Photo. To tu sobie zmienimy jak na I M G Photo. Proszę ja Was bardzo. Sprawdzamy, czy, aby nam się zdarzenie również takie zrobiło. Kopiuję to, nie musimy tu nadawać, tu zresztą nie ma właściwości tekst, bo to jest obrazek, więc nie ma właściwości tekst. Przechodzimy do programu i podobnie, on też nam tu już podświetlił błędy. I robimy sobie teraz nie I M G on off, tylko mm, mieliśmy B T N photo, proszę bardzo, kontrol V, a tu robimy podobnie I M G view, proszę bardzo. I jeszcze musimy gdzieś tam pewnie też wywoływaliśmy, ym, tu jeszcze nam się podkreślają błędy, ale to do czasu kompilacji, zapewniam Was. Yy, teraz mamy i, i B T N photo, gdzieś był klawisz, zdarzenie i tak dalej, B T N, B T N close, B T N panel jeden, B, o jest B T N photo click, bo to używaliśmy, proszę bardzo, kontrol V, bo tylko używaliśmy kliknięcia od tego klawisza, tak? E, więc to powinno nam się ładnie tutaj, e, Skompilować. Aha, to nam się podkreśla dlatego, że pamiętacie, wtedy na klawiszu zmienialiśmy właściwość tekst, ale nasze obrazki już nie mają właściwości tekst. Dlatego to sobie tutaj zakomentuję, to zostawię Wam w kodzie programu, który później dostaniecie, żebyście widzieli, że to wyniknęło po zmianie właśnie, tak? Dlatego nam tu wyniknęły takie, takie właśnie dyrdymałki. Proszę bardzo, został nam więc ostatni klawisz B T N Close, tak? B T N Close, button close, kasuję go za pomocą klawisza Delete i również sobie dodaję Add View, Image View. Szybciutko, słuchajcie, żeby Wam, moi kochani, nie zabierać czasu. Ten klawisz będzie tam niewielki, chociaż y, zdaje się, że te obrazki się dopasują. I tutaj również zrobimy sobie teraz I M G Close. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie się nam zaczyna mm, spinać w całość. Przechodzimy do góry i mieliśmy klawisz B T N Close. Proszę bardzo, zamieniamy go na I M G Close i zamiast button I M G View. Następnie zdarzenie mieliśmy I M G Close, pamiętajcie, long click i short click. Proszę bardzo, B T N Close, to tutaj zamieniamy na I M G Close, Ctrl V, click i I M G Close, long click. Spójrzcie, tada! Wszystko zaczyna się nam już układać. Jedynie trzeba będzie teraz zamiast, pamiętacie, tam na klawiszu on-off zmienialiśmy napis włącz, wyłącz. A tutaj będziemy musieli w locie podmieniać obrazek, ponieważ najpierw ustawimy domyślne obrazki. Dzięki temu, że wgraliśmy je tutaj do okienka Files, to możemy je domyślne właśnie przydzielić. I teraz zobaczcie, chciałbym klawiszowi on-off najpierw przydzielić ten czerwony obrazek tego wyłącznika na czerwono, że jest kamera nasza wyłączona. A więc wchodzę w View Tree na I M G on-off i zobaczcie, podjeżdżam niżej na Bitmap Drawable, tutaj rozwijam to pole, jeszcze raz podjeżdżam niżej, Draw Image View, View Pop, Draw Properties, proszę bardzo niżej i tutaj mm, Image File, widzicie? I dzięki temu, że je pobrałem przed chwilą do tamtej listy, mogę zrobić, że to jest u mnie Red Switch. Tak go sobie zrobiłem o rozdzielczości sześćdziesiąt cztery razy sześćdziesiąt cztery I M G. Ten się będzie zmieniał programowo, więc będziemy go zamieniać. Przechodzimy do drugiego klawisza, naszego I M G Photo. Temu również rozwijamy tutaj pole Drawable, Properties i podmieniamy I M G. To sobie może troszkę zróbmy tak, żeby było to lepiej widać. Image File, proszę bardzo, i dajemy mu green, nie green switch, tylko mm, Aparat button, tak sobie nazwałem ten obrazek, proszę bardzo. I teraz podchodzimy na ostatni klawisz i temu również rozwijamy tutaj właściwości po to, żeby mu podmienić obrazek. Proszę bardzo, na samym dole to będzie Image View i to będzie Power Off obrazek, tak? Ten ostatni. E, jedyne, co nam pozostaje, to teraz programowo, słuchajcie, troszeczkę to próbuję sobie wyrównać tak na oko na razie, to programowo zmieniać zawartość obrazka na tym klawiszu. Jak tego dokonać? Zobaczcie, w czasie, gdy robiliśmy I M G button on off, tutaj mamy teraz I M G on off, mieliśmy latarka on off i tutaj podmieniali, podmienialiśmy w zależności od stanu tej zmiennej B latarka on napis włącz albo wyłącz. A tu musimy sobie podmienić nazwę klawisza. Jak to zrobić? Sekundka. E, już, słuchajcie, otóż zrobimy to tak. Bierzemy sobie ten klawisz I M G, e, już, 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 tylko tu kliknę. I M G, szybciutko, żeby Wam jak najmniej czasu zająć, yy, on, off, kropka, kropka, uwaga, bitmap, bo chcemy podmienić mu bitmapę, równa się, napiszemy, równa się, moi drodzy, i teraz yy, load bitmap. I już tutaj Wam pokażę, żeby tego już tyle nie wpisywać, to postaram się to zrobić jak najszybciej. Czyli teraz musimy y, y, załadować tutaj ten nasz green switch, tak? Proszę ja Was bardzo. Już to robimy. kontrol V. Czyli robimy tak, load bitmap, wskazujemy folder, file, pamiętacie już obiekt, dir assets, czyli tutaj te pliki, pamiętacie, klipy dźwiękowe nam się wczytały do dir assets i tamte pliki graficzne, które wczytaliśmy w designerze, również się wczytały do tego folderu dir assets i stamtąd właśnie teraz wczytamy obrazek tego green switcha. Natomiast yy, praktycznie w przypadku, kiedy mamy yy, latarkę, kiedy drugi raz klikniemy w ten klawisz, to musimy yy, znowu wgrać nie green switch, tylko przygotowany red switch. Zobaczcie, sporo zmian zrobiłem w programie, bez po kolei uruchamiania. Liczę na to, że to się wszystko uda i że teraz zobaczycie na ekranie naszego telefoniku, słuchajcie, no pewne cuda, może nie cuda, ale to powinno wszystko zadziałać. Zresztą zobaczmy, może sobie rzućmy okiem na designer, jeśli nie wierzycie. Zobaczycie, zobaczcie, co na, na designerze już się pokazało. Mamy klawisze, one oczywiście są trochę niekształtne, porozciągane. No na razie nieważne, chodzi o to tylko, żeby wam pokazać, jak szybko można było pozamieniać w designerze e, batony na graficzne batony. Fajnie? O kurczę. No to słuchajcie, e, jak to mówią, uruchamiamy. Uwaga. Klik. Uruchamiamy, kompilujemy. Mam nadzieję, że pójdzie bez błędów kompilacja i że odpali się nasza aplikacyjka. Uwaga.
Proszę bardzo, robimy instaluj. Oczywiście odgłosy nadal działają, nic się nie powinno zmienić. Klik, mam nadzieję. Uwaga, klikam otwórz. Jest, otwórz, słuchajcie, Victory, zobaczcie, klawisze takie bambuły są, wielkie jakieś, ale powinny działać. Chociaż ten z lewej strony klawisz, słuchajcie, o ten, mam nadzieję, że ładnie go dopracowałem w Photoshopie. Teraz uwaga, klikam w niego, jak kliknę, to powinna się włączyć kamera, podświetlenie, nasza latareczka, a jednocześnie ten klawisz powinien się zmienić na zielony, powinna się załadować ta druga bitmapa. No jeśli tam nie popełniłem jakiegoś błędu, to nie wystąpi ten błąd. Uwaga, klikam w to właśnie, w ten właśnie klawisz. Proszę bardzo, włączyło się, widzimy podgląd, prawda, w kamerze, jednocześnie wszystko tutaj ładnie działa. Wyłączam. Proszę bardzo, wyłączyłem. No to jeszcze może y, klawisz zdjęcia, tak? Włączę jeszcze raz kamerę. I zróbmy sobie piękne, kolorowe zdjęcie zestawu A T B podświetlonego Magic L E D-ami, z naszymi gadżetami firmowymi, takie strzykawki, długopisy. Zachęcam przy okazji Was do zakupu tychże gadżetów naszych reklamowych. Wykonujemy zdjęcie. Uwaga, klik. Proszę bardzo, nawet był odgłos zdjęcia. Sprawdzimy zaraz, czy to działa. Spróbujemy wychodzić z aplikacji tym klawiszem zablokowanym. O! Słuchajcie, teraz była ciekawostka. Sprób- chyba pomieszałem klawisze, bo spróbowałem wyjść z aplikacji, a mi się zdjęcie zrobiło kolejne. To teraz <laughs> naciskam ten czerwony klawisz, tą ikonkę. O, i wyszło mi z aplikacji. Dobra, coś mi się tam pomyliło, bo yy, chyba nie podmieniłem jakiejś nazwy jeszcze w tych batonach. Zobaczmy. I M G close, yy, long click, I M G close, yy, click, krótki klik. Panel jeden klik pozostał. I M G photo click. No tu wszystko powinno działać dobrze. I M G on off click. No to przydałoby się Wam jeszcze, powiem, przy tej okazji, jak myślicie, myślicie, moi kochani, żeby... Nie, no powinno to działać. Jeszcze raz spróbuję, słuchajcie. Ale zresztą, słuchajcie, teraz nam się nawet kamera nie wyłączyła, bo teraz dopiero patrzę, że świeci cały czas mi latarka. Coś jest nie tak, musimy to naprawić. A wyszliśmy nawet w ekran... A, kurka wodna, bo nacisnąłem krótkie, krótkie kliknięcie. Zapomniałem, że mamy tam tajne, długie kliknięcie. Słuchajcie, czyli wszystko chyba działa dobrze. Klikam, wchodzę znowu w aplikację. Wszystko działa dobrze, słuchajcie. <laughs> Ależ się zakałapućkałem. I teraz yy, klikam yy, dłużej klawisz ten czerwony. Uwaga, ten wyłącz. I teraz mi się wszystko wyłączyło. Ale dobra, tam miał być ten zablokowany klawisz i on tak jakby nie zadziałał. Próbuję jeszcze raz aplikację odpalić. Tylko nie pokazałem Wam tego na ekranie. Spójrzcie, jeszcze raz. Odpalam aplikację, bipnęło normalnie. Włączam kamerę.
Proszę bardzo, włączyła się. Robię zdjęcie sobie, tak jak wtedy. Zdjęcie się zrobiło. To teraz spróbuję tym klawiszem na dole, o tą strzałką tutaj, wyjść z, czyli uśpić aplikację. A, działa wszystko dobrze. Chyba wtedy coś mi się nie nacis- naciskało nie tak. Czyli chcę uśpić aplikację na przykład środkowym klawiszem albo krótkim kliknięciem w ten klawisz. Spójrzcie, klikam teraz w niego. Dobrze, było puk, pim i nam ładnie aplikacja się uśpiła, czyli wszystko dobrze. Jednocześnie w trakcie uśpienia sobie zdecydowałem, że yy, chciałbym mieć nadal podświetlenie, prawda? No to mogę mieć. Przywołuję swoją aplikację znowu z obszaru powiadomień. I teraz dopiero chcę wyłączyć wszystko, więc yy, światełko mi nadal świeci, jak widać w tej kamerze. Klikam dłużej, klawisz ten czerwony wyłącz. Proszę bardzo, cała aplikacja się wyłączyła prawidłowo. Wszystko działa, słuchajcie, wszystko działa. Coś mi się tam pomyliło, bo już byłem pod wrażeniem, że to wszystko tak ładnie będzie śmigało. No to teraz skończyliśmy latarkę. Oczywiście wy może, a chociaż jeszcze wiecie co, tak na koniuszek, a chciałem wam pokazać może, może jeszcze jeden, chociaż... Mm, ale to kiedy indziej, coś innego wam pokażę. Jeszcze inne komponenty, takie jak zobaczcie, jak mamy sobie tutaj mm, nasz designer, to przecież wiecie, że są jeszcze komponenty, już niektórzy mnie pytali, a jak używać checkboxa, a jak używać edit texta i tak dalej. Rzeczywiście tych sobie poużywamy jeszcze kiedyś indziej. Ale już widzicie, że i sami czujecie, że to nie będzie z tym problemu. Bardzo łatwo się oprogramowuje zdarzenia od kliknięć, od dłuższych kliknięć. No słuchajcie, no to to jest poezja, mi się wydaje, żeby szybko napisać aplikację i zobaczcie, szybko przerobić ją na grafikę. Oczywiście graficznie to trzeba sobie to jeszcze też ładnie umieć rozplanować, zrobić jakiś obrazek i tak dalej, i tak dalej. Jeśli wam się podobała latareczka, słuchajcie, tak jak mi, bo mi to aż ciarki przechodzą po plecach, że to wszystko tak fajnie działa, to liczę na wasze łapki na YouTube, naprawdę, i że dacie mi znać, że warto, żebym dalej robił te poradniki o Basic for Androidzie. Dajcie znać mi jakoś grupowo, słuchajcie. Jak to nieraz mówią, że na Facebooku są akcje tam i, prawda, milion ludzi weszło i tam... Ja, ja nie mówię, żeby tu zaraz milion ludzi weszło, bo ja wiem, że nie mam milion, miliona widzów, ja nie mam nawet tysiąca widzów, ani nawet podejrzewam, że stu, ale <laughs> jeśli was jest chociaż garstka, dajcie o sobie znać, że jesteście ze mną. No dajcie o sobie znać na YouTube czy na Facebooku. Naprawdę zróbmy jakąś akcję, żebym wiedział, kurka wodna, że opłaca mi się robić te poradniki dla was. No, no dajcie mi znać, proszę was, proszę. No. <laughs> Słuchajcie, dobra, kończę już. Pozdrawiam. Cieszę się, że zakończyłem w końcu latareczkę. Później przejdziemy do innych ciekawostek. W skrócie może jakieś ciekawe komponenty sobie namacamy, namiziamy w telefonie, żeby zobaczyć, że to jest proste, łatwe i przyjemne i żebyście się nie obawiali, bo ktoś mi już tam pisał gdzieś, o kurczę, a jak będę chciał na przykład zrobić rozpoznawanie głosu, to to pewnie będzie skomplikowane, bo ktoś mi mówi tam w App Inventorze, to to się łatwo robi, a w tu, żeby to oprogramować, to...
Nie, nie, nie słuchaj takich bajek. To w Basic for Androidzie wszystko jest tak magicznie proste, że zobaczysz, pokażę wam i rozpoznawanie głosu, i syntezę głosu. Ach, wszystko będę wam mógł pokazać, bo sam już się bawię tymi rzeczami i naprawdę już mam tyle pomysłów, głowa czacha mi paruje, słuchajcie, jak nie wiem. Ach, kurczę, mówię wam, tryby mi wszystkie pracują w głowie, aż chce mi się robić. Z wami mi się chce działać tutaj, no. <laughs> Dobra. Heja, jak zwykle nie mogę się z wami rozstać. <laughs> Hej, papa. Słuchajcie, nie wytrzymałem. Mały suplemencik. Otóż, no, ja w pierwotnej wersji sobie jeszcze zrobiłem taki bajer w tej mojej kamerce, że dodałem taki checkbox, czyli pole, które można sobie zaznaczyć albo odznaczyć, tak zwanego ptaszka. I temu ptaszkowi nadałem tytuł Użyj kamery. Jest to, to zrobione troszeczkę sztucznie z tym użyciem kamery, bądź nie, bo gdybyśmy jej nie użyli, to byśmy nie mogli w ogóle światełka zapalić tej naszej latarki. Dlatego tam jest pewien trik. A że nie starczyło mi czasu, to już Wam pokażę tylko efekt gotowy tego programu, jak to wygląda. Natomiast Wam na bloga wkleję wszystko, a Wy spróbujcie sobie przeanalizować, co się pojawiło nowego. Naprawdę niedużo w porównaniu do tego, co opowiedziałem w tym poradniku i mam nadzieję, że to dla Was będzie takie fajne zadanie domowe rozszyfrować, jak to działa, podpowiedzieć mi, ewentualnie podpytać, to Wam powiem, bo będą tam jakby zajawki na też kolejne poradniki. A więc zobaczcie, biorę telefonik, odpalam naszą aplikację i spójrzcie, co się teraz będzie działo. Klik i zobaczcie, nie widać tego panelu z kamerą. W ogóle w związku z tym nie będę mógł zrobić zdjęcia. Ale teraz mogę kliknąć sobie tego ptaszka użyj kamery. Uwaga, klikam go. Zobaczcie, pojawiło się, pojawił się panel, na którym będzie mogła się włączyć kamera. A więc klikam klawisz włącz latarkę. Jak widać, światełko się zaświeciło, kamerę widać. Mogę w tym momencie ukryć tą kamerę? Mogę, ale zobaczcie, że światełko nadal świeci. No taki gadżecik, bajerek, gdyby ktoś chciał sobie zrobić samą latarkę, a niekoniecznie korzystać z kamery, to tu jest pewien trik zrobiony w tym programie i który właśnie pozwala na to. Jaki to trik? Spróbujcie dojść sami i dać mi znać, kto pierwszy na YouTube. <laughs> Dlaczego? Co tu zostało zrobione? To taka dla Was zagadka na koniec. Zobaczę, chociaż może w ten sposób dacie mi znać, czy oglądacie moje poradniki, ilu z Was ogląda, ilu zgadło. Zobaczcie, że oczywiście mogę teraz klikać klawisz zielony, wyłączam niby kamerę czy latarkę i ona się wyłącza. Czyli normalnie światełko mi działa, a wcale nie muszę jednak tego podglądu kamery, tak by się wydawało, włączać. Jest tu pewien trik i pewien mały haczyk. Spróbujcie przeanalizować kod z bloga i dać mi znać, o co tu chodzi. <laughs> Tak? No to taka ciekawostka. Heja, to taki mały suplemencik <laughs> do poradnika. Papa! Wyłączam kamerę. O!
Błędzior jeszcze mi tu wyskoczył. Method called after release. Ach, no tak. Bo tu jak się zabawiłem, to zapomniałem jeszcze, że jak zrobiłem nie, nie używaj kamery, to tam pewnie nie zwolniłem kamery, ale to już jest mały pikuś, tak, żeby to sobie tam poprawić w kodzie. Nawet naprawcie ten kod, dajcie mi znać. Naprawdę to jest już proste. <laughs> Ja za szybko zrobiłem, chciałem wam pokazać taką zagwozdkę, zagadkę. Jeśli nie będę używał kamery, to to wszystko zadziała. Jeszcze raz odpalę, przy was zobaczcie. Jeśli zrobię tak, użyj kamery, włączę kamerę, teraz wyłączę kamerę i wyłączę aplikację, to się wszystko dobrze wyłączy, tak? Tak, tam w jednym miejscu trzeba dodać jeszcze jedną linijkę kodu. Zapraszam Was do odgadnięcia zagadki, do dodania linijki kodu, żeby ta latarka działała poprawnie, być może z jakimiś swoimi własnymi ikonkami, może Wam to ładniej wyjdzie. Dajcie mi znać, oczekuję na screenshoty z Waszych aplikacji, jestem bardzo ciekaw, bo macie na pewno większe zdolności graficzne niż ja. Pozdrawiam wszystkich, uciekam już, nie zabieram Wam czasu. Mnie już, sorry, tyłek boli od tego siedzenia, <laughs> ale czegoż się dla Was nie robi. Pa, pa.